Dla mnie to jest żart, że kurwa członkowie P S, e, e, jest z tego, wystartowało. Chodzisz... Chodzisz...
To mix. Jak usunąć kaczę?
Hmm?
Jak usunąć kesza?
Czego?
No ogólnie.
Ale czego?
Nie wiem, ogólnie chcę zwolnić trochę miejsca.
Ale też tak nie działa. Każdy będzie miał cały czas. On chce cache usunąć, bo chce zwolnić miejsce, ale cache by się uzupełnił automatycznie.
Mm.
Cache, tylko, cache jest tylko po to, jak ci się coś zwolni, albo kurwa, coś ci się nie chce renderować, tego to usuwasz cache, żeby się na nowo wszystko zaczęło renderować.
Mm. Kurwa mać. Co, jakie o... O kurwa, mam jeszcze pracę zrobić.
Maksymalnie, że cache, maksymalnie, że cache, cache pięć chcesz usunąć, bo serwery jednak ważą. I nie będziesz wchodził na pięć M, no to wchodzisz w pięć M, otwórz tylko lokalizację, tam wybierasz tylko drugą zakładkę, date, date i masz całą zakładkę cache.
No. Thompson kiedyś dał ten program, co zwalnia miejsce.
To nie zwalnia, tylko przedstawia ci, kur-, nie. To ci, to ci nie pok-, stary, to ci nie pokazuje, co, yy, że zwalnia miejsce, tylko pokazuje ci lokalizację plików dokładniejszą.
Ja wiem.
No.
Dobra, trzeba pracę. Ja zapomniałem pracę, kurwa, zrobić, to jest najgorsze. Nie, bo kurwa robię to teraz.
Tak po prostu.
Robię to teraz.
No, a wczoraj zaliczyłem, a wczoraj, a wczoraj zaliczyłem matmę na cztery.
Robię teraz.
No wczoraj matmę na cztery napisałem, gdybym się w jednym nie palnął, to bym miał sześć. I tak mnie te gówno, gówno obchodzi.
Dobra. Jak zrobię, to wrócę na wybór.
Tak, QUATTARO, to się nie zgadza. Bo ja jadę Audi. A ty czym jedziesz? B M W. A czemu mi skoczyło, że M cztery jedziesz? To mi pokazało, że M cztery jedziesz. Hmm, zostawiłem, że B M W jedziesz, ale... Ale błąd w Matrixie coś wystąpił. Bo do ja nie jeździłem od X czasu. No mnie kaszujesz. Nie no, jebany cel. Uwaga, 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 uwaga. Lewa, uwaga. Mówiłem, uwaga, lewa.
A ja, muzy- a ja muzyki nie mam, zapomniałem włączyć. Jeszcze muszę to zmienić. Gadne, z formuły. Czego? Stary, stary, nowy, nowy banger od Kudos Record znalazłem. Dla, upis, dla upizganych ziomków. Dla Dawidka. No to dla mnie, no to... To, to, to też dla mnie, ale tylko w Czechach, tylko w Czechach. Tak, tak, tylko w Czechach. Ej, chwila, czekaj, chwila, wait, to jest, to jest trial? Coś mi tu nie pasuje. Coś za dobrze idzie. To coś ci teammate'y są normalni. Nie, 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 czekaj, ale... Czekaj, normalny, trial. Coś mi się tu nie łączy. Powiedz, co to najgorsze w tych Hyundaiach jest? Wiesz, jak masz zegary analogowe, to nie? I masz też zegary e, nie analogowe, tylko elektroniczne, ale też są, a też są analogowe. To w tym, co nie? W tym kółku. To wiesz, co te Hyundai mają? Ekran jak w tych kurwa nowych Mercedesach na całą rozdzielnie. Nie kurwa, nie ma kurwa tego, tylko ci przedstawia te małe piździki kurwa. Tylko kurwa liczby, nie widać kurwa te strzałki, kurwa tu się jeździ. Kurwiał przez całą jazdę, szczerze. Ja jestem tak przyzwyczajony do tego analogu, że kurwa <laughs> no, no. Nawet mogą być elektryczne, ale żeby były analogi. Żeby był zegar, żeby był, że... Też, ale analogi, analogi też wolę. Jak już nie ma tego wyboru, to niech będzie też niż ten elektryczny, ale będzie jako, jako zegar, a nie kurwa jako tablet, kurwa.
A, czy dzięki, że przypomniałeś. Palone mam. Spokojnie. Ej. Czy to spokojnie. Akurat po... No co mnie pitujesz, frajerze, za dobrze było. No ten gościu z kurwa Bentleya to jest frajer jednak. Bentleya. Spo... I czekaj, spoiler do Bentleya. Kurwa, kto grzech pierworodny. Po Bentleya się nie daje spoilerów. Tego typu, tego typu aut. Jedynie maksymalnie, że masz ten kurwa wysuwany, no to wtedy jo, no to, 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 to jest inny temat. Bo, go, jako, bo tylko go tak widzieliśmy w sumie, no to. Mm. Kierownica lekko leży, tylko jestem ja na kurwa, ale drga. Force feedback. Tak, force feedback. Nie mówię, jak nie zobaczę. I cyk, skasowałem żółtego, bo kurwa, bo mnie wcześniej skasował. Jezu. Ale też ciężko z trzeciej osoby się jeździ.
Dziwnie jest na oko. I coś jak się zaczęło już jeździć na pierwszej. To, to, to co to w ogóle jest? Idzie się przyzwyczaić. Trochę Mercedesa. Kurwa, Mergani, uspokój się. Nie, Mergani, ale Mergani ma takiego niebieskiego Merela. Czy jaki tam inny kolor. Ale ma, ale ma tego, Weselera. Nie, ja akurat praktycznie za tobą jestem i kurwa niebieski, niebieski Mercedes. No jedzie. Ale Mergani ma taki. Joker, dobry żart, bo Joker, bo żart. To joke. <laughs> Nie no, to, nie no, to audio tego traila to nie było, nie jest złe. Ty, żółty, uspokój się. Nie, on mi, nie, on mi specjalnie, nie. On mi specjalnie w dupę jeszcze, kurwa, zagradza. Frajer, tym żółtym B M W. I cyk, manecz wpisz na sam koniec, na slow motion. Chyba go w trakcji wywaliło. B M W M pięć. Ładne, ładne. Ja kupię jakąś tam piątkę, kurwa, wymienię grilla na, na, na nowszy grill, żeby nie było. Z zderzakiem do, do C S i się rozpierdolę. O. Czekaj, ciężarówkę, drzewo, rów. Co tam jeszcze było?
Drzewo. Drzewo, słup energetyczny, rów. Drzewo. Co jeszcze było? Nie, to było tylko tyle, tylko kurwa jak były jeszcze. Wersji było osiem dziewięć. Oczywiście.
Horizon Arcade will begin soon. Good luck.
Gdzie na arcade'a? O Jezu, bo myślisz, że ja pamiętam, jak to się robi. Arcade, arcade. R... A, arcade na ten, zawody zwycięzca Horizon. Zawody sk... Zawody zrę... skręcz... zręcznościowe. Jak takie gówno, to takie pole. E. E. No. dwadzieścia sekund, a mnie tepa. Chyba jestem, jestem. Gdzie ty jesteś? To jestem.
Horizon Arcade starting in five, four, three, two, one, go!
Nie, kurwa, który arcade?
Round one is a go! There's the skill! Off you go and bank it!
In two hundred meters, turn left.
A, rozwałkę. To jest rozwałka, dobra.
Turn around when it is safe to do so.
Nie. Znaczy najwięcej umiejętności rozwałki w obszarze docelowym. A w obszarze docelowym. A ty już tam jesteś. Ja dziesięć kilometrów. No było to pierwsze, jakie zobaczyłem, a zapomniałem, że są dwa, no to co? Też lecę. Wjeżdżę za chwilę na potężną A siódemkę polską w Meksyku. I będę tam.
Lewym pasem można zawsze. I cyk, trzysta pięćdziesiąt na godzinę, dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć mil na godzinę. Nie, he, he, nikt mnie nie dorwie. A, no, a, zapomniałem, że mam jeszcze siódmy bieg. Że mam kurwa więcej biegów. Cyk, dwieście pięćdziesiąt mil. Łaj, laga dorwałem.
Round one complete.
E,
Get to round two.
byłem.
Viva! It's Pinata Park.
No, ja pierdolę, teraz muszę zawracać. Ale, a chwila, kto jest na pierwszym? No, Norris był.
Turn around when it is safe to do so.
No nie, ej, ale dostali dyskwalifikację.
Recalculating route.
Dyskwalifikację dostali.
In one hundred meters, turn right.
A, to ogólnie to było na tego, na Las Vegas tylko. O, zero, czekaj, ile tam było? zero, zero, zero siedem i zero dwanaście milimetra. Jakoś tak. Wiem, bo teraz ale to, raczej to zdobędzie. Mike teraz kurwa trzyma kurwa tych McLaren, no, McLaren kurwa za jaja. Ty, a słyszałeś o tym, że...
In four hundred meters, turn left.
No to Verstappen powiedział, że jak niby jak coś tam wprowadza jakoś tego, to... Że chuj nie będzie, nie będzie jeździł, jakby nie będzie jeździł w formule, jakby to nie będzie tego. Jakaś tam zasada ma być niby wprowadzona, coś tam niby, coś tam plotki są. Nie wiem, coś tam było. Nie wiem konkretnie co, więc...
Recalculating route. In two hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn right.
Jeden, jedyne co Norris mu się udało, to kurwa ten Monster. Jest nawet i dobry, bo cytrusowy. Ja, co to? Roz... Gniaty, dobra. Jeszcze. Tylko jak kurwa w lesie, jak kurwa tego. Jak Finlandczycy, jak w lesie, tego jak Finlandczycy kurwa Amerykanów. No, się zapomniałem, chciałem porównać Finlandczyków, chciałem porównać Finlandczyków z tego. Kobietami, ale to była zima.
Round two complete. Get to round three. Bank that skill.
Turn around when it is safe to do so.
E, blisko to pół biedy. A co ile jest za to punktów? A północ. Mapy. Widzisz mój nick? Bo ja już jestem.
Recalculating route. In four hundred meters, turn left.
Gdzie? To się on przepadł. Do pizdy się przepisał.
A, w tym sensie do serwisu. Bo zrozumiałem, że kurwa na praktykach u was. No tak, to kurwa to jesteś w... no.
Round three complete.
To w pizdach.
Congratulations! You win!
No. Ty naprawiasz, no. Pizdy, tleniówki. Łatwe zadanie. Land Rover. L K, L K, L K. Nie Local Motor, to Land Rover. Nie. To w ogóle to jest z serii trzeciej tam stoi. No to ja biorę tę z serii trzeciej. Jestem statusem bezrobotnego teraz. Już mówiłem. Ale ren... Ale nie ma, ale nie ma, ale, ale nie ma renty. Nie mam. A słyszałeś, że Chopin staje się w ogóle zwierzęciem domowym? Ludzie, a do, ludzie kurwa udomawiają szopy. Pracę. Sam chciałbym takiego. Ra... Rakono. Zaciera tak łapami. Te łapy jak rękawiczki.
<laughs> Chyba, chyba się ten chyba tych kurwa czarnuchów ulubione zwierzę, jak kurwa się zmieni. I są w połowie czarne. Dobra, kolejne zadanie. E, wiem, dlatego mówię o zdjęcie wychodzi. Skoncentruj się na ulepszeniach na torze, a kiedy się wymeldujesz na twojej mapie pojawi się skarb. E, i jest jakiś Ford Focus R S jest. Jakiś kon... I, i... Ale co to jest za miejsce? Nie mogę skojarzyć. Który to jest Focus? Nie, S T, nie, nie S T, tylko R S to był. Jakiś. Który to jest? Ja, który? dwa tysiące dziewiąty? dwa tysiące dziewiąty rok? A lokalizacja? Co po prostu trzeba jechać, to niech to ma to zdjęcie zrobić, czy co? Ten fokus. A z tym fokusem.
Czy wy jesteście? Chciałem się wypowiedzieć na temat wczoraj, że ktokolwiek z was wierzy.